Dzień dobry.
Cześć!
W kolejnym programie Teledwójki witają Was i Klaudia Dużyńska.
Małgosia Nawrot W dzisiejszym programie m.in. pasowanie na gimnazjalistę, wyjazd do Rogoźna, spotkania poetyckie, szkolne konkursy, tydzień kariery, Andrzejki, bożonarodzeniowe spotkania.
We wrześniu odbyło się pasowanie uczniów klas pierwszych. Uroczystość ta odbyła się na sali gimnastycznej Bazar. Pierwszoklasiści przeszli próby wytrzymałości i sprawności fizycznej. Najzabawniejsze były konkurencja picia mleka bez użycia rąk i tworzenie portretu dyrektora szkoły. Uczestnikom dopisywały humory, a kibicujące klasy dodawały otuchy i odwagi rywalizującym w konkurencjach kolegom. Na zakończenie wszyscy pierwszoklasiści złożyli uroczystą przysięgę, po której zostali przyjęci do grona uczniów gimnazjum nr 2.
Również we wrześniu pierwszoklasiści wzięli udział w obozie integracyjnym w Rogoźnie. W programie wyjazdu nie zabrakło tego, co młodzież lubi najbardziej, czyli zajęcia sportowe, dyskoteka i ognisko. Uczniowie oprócz zabaw spędzali również czas na zajęciach z profilaktyki uzależnień. Spotkania dotyczyły narkomanii, alkoholizmu, agresji i przemocy. Dzięki inicjatywie pani psycholog Hanny Bednarczyk pierwszoklasiści mieli okazję lepiej się poznać, zintegrować oraz dobrze się bawić.
W szkole działa prężnie kółko poetyckie. Miłośnicy poezji wzięli udział w wielu różnorodnych spotkaniach i warsztatach. Już we wrześniu uczniowie naszego gimnazjum włączyli się do przedsięwzięcia Promenada jak za dawnych lat. Pod opieką pani Hanny Kabat i pani Doroty Koniecznej młodzież pomogła w organizacji Zakątka Poetów, gdzie obsługiwała stoisko z tomikami poezji wierszy śremskich poetów Niny Szmyt i Adama Lewandowskiego. Roznosiła okolicznościowe gazetki oraz urokliwe jesienne bukieciki kwiatów.
24 października w Bibliotece Publicznej odbył się wieczór poezji Bolesława Leśmiana połączony z prezentacją multimedialną. Uczniowie koła Poetycka Przystań mieli także okazję obejrzeć zdjęcia górskich i leśnych krajobrazów wykonane przez panią Ewę Urbanowicz. Swoje 5 minut miał także Paweł Sobkowiak z klasy drugiej B, którego wystawa rysunków prezentowana była w Bibliotece Publicznej. W ramach 35. listopada poetyckiego gościła w naszej szkole poetka pani Nina Szmyt. Na spotkaniu z uczniami naszego gimnazjum przedstawiła swój dorobek poetycki, porozmawiała o życiu, o świecie i o nurtujących nas problemach. Poezja jest jak złoty szerszeń, więc się pisze wiersze, powtórzyła za Gałczyńskim. W listopadzie w gościnnej Bibliotece Publicznej odbyły się warsztaty pisania scenariuszy filmowych. Zajęcia prowadzone były przez pana Zbigniewa Masternaka. W warsztatach uczestniczyło 30 uczniów naszego gimnazjum. Odbył się także konkurs na własny scenariusz w formie streszczenia. Zwyciężyły Kamila Kalinowska z klasy trzeciej D oraz Angelika Kiezik z klasy drugiej B. Uczestnicy zajęć obejrzeli także fragmenty filmu Księstwo, który wyreżyserowany został na podstawie książki pana Zbigniewa Masternaka. 12 grudnia w klubie wojskowym odbyły się Mikołajki Poetyckie, które były jednocześnie podsumowaniem siódmego konkursu jednego wiersza. Świąteczna atmosfera, występy uczestników konkursu na długo pozostaną w pamięci przybyłych uczniów, nauczycieli i rodziców. Ciepłe życzenia świąteczno-noworoczne złożone przez dyrektora biblioteki pana Jerzego Kondrasa i pracowników zakończyły Mikołajki Poetyckie. Wszystkie spotkania poetyckie zostały zorganizowane dzięki pani Hannie Kabat i pani Dorocie Koniecznej.
W słoneczne listopadowe przedpołudnie w Kinoteatrze Słonko odbył się Gminny Festiwal Chórów Szkolnych Śpiewam, bo lubię, którego organizatorem było nasze gimnazjum, Towarzystwo imienia księdza Piotra Wawrzyniaka we współpracy z Śremskim Ośrodkiem Kultury i Spółdzielczym Bankiem Ludowym. Wystąpiły zespoły wokalne oraz chóry szkół podstawowych i gimnazjum gminy Śrem. W kategorii szkół podstawowych zwyciężył zespół ze szkoły podstawowej nr 1 w Śremie, w kategorii szkół gimnazjalnych zespół wokalny z zespołu szkół w Zbrudzewie. Spotkanie było okazją do przypomnienia osoby księdza Piotra Wawrzyniaka, którego 102. rocznica śmierci minęła 9 listopada. Następnie wystąpił chór Moniuszko, który kontynuuje tradycję śpiewu chóralnego zapoczątkowane w Śremie przez księdza Piotra Wawrzyniaka.
Zabawki wciąż niszczyła, ciągle nowe kupowała.
Lecz się o nie nie troszczyła. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Gdy zimą bieli stoi las, gdy latem mak się płoni. Za to, że wiosną wciąż mnie zachwycałeś, że jak nie upał, to śnieżyca. Za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię.
Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie twój przemówi głos.
Zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Jeszcze raz prosimy o brawa za pierwsze miejsce dla zespołu szkół.
10 grudnia w Gimnazjum nr 2 w Śremie odbył się gminny konkurs pięknego czytania baśni w języku niemieckim. Celem konkursu było zainteresowanie uczniów literaturą obcojęzyczną, motywowanie ich do nauki języków obcych i poznawania niemieckich baśniopisarzy. W konkursie wzięło udział 12 uczniów z gminy Śrem. Każdy uczestnik konkursu przygotował prezentację jednego wybranego przez siebie fragmentu baśni braci Grimm. Muzykanci z Bremy, Jaś i Małgosia, Roszpunka, Rumpelsztyk. Jury oceniało prezentację w czterech kategoriach: interpretacja utworu, poprawność wymowy, płynność i intonacja, wrażenia artystyczne i estetyczne. Pierwsze miejsce zajęła Basia Jakubiak z dwujęzycznego gimnazjum, drugie miejsce zdobyła Karolina Bykowicz z Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Brudzewie, trzecie miejsce Sylwia Sicińska z dwujęzycznego gimnazjum. Nasze gimnazjum godnie reprezentował Tomek Herka z klasy trzeciej B. Nagrody ufundowało wydawnictwo Rektor Kret. Wszystkim serdecznie gratulujemy.
W grudniu odbył się również konkurs poezji anglojęzycznej. W konkursie, który zorganizowali pani Joanna Duszczak i pan Janusz Wojciechowski, zostały wyłonione dwa miejsca. Pierwsze miejsce zajęła Marta Konieczna z klasy trzeciej B, natomiast drugie Zuzanna Bartkowiak z klasy trzeciej A. Zwycięzcy otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz nagrody książkowe. Marta Konieczna będzie reprezentować nasze gimnazjum w etapie gminnym. Serdecznie gratulujemy.
Praca, zawód czy kompetencje? Pod takim hasłem w dniach od 15 do 21 października odbył się czwarty Ogólnopolski Tydzień Kariery. Jest to coroczna akcja Stowarzyszenia Doradców Szkolnych i Zawodowych Rzeczypospolitej Polskiej. Nasza szkoła przyłączyła się do tej akcji, tworząc galerię plakatów przedstawiających najbardziej popularne zawody, a uczniowie przebrali się w ten dzień za lekarzy, pielęgniarki, mechaników, ekspedientki i sekretarki. W ramach Tygodnia Kariery uczniowie mieli również możliwość poznania od podszewki pracy w Urzędzie Starostwa Powiatowego w Śremie.
Mimo że miesiąc listopad jest długi i ponury, to kończy się wesoło i radośnie. Andrzejkami! Jak wiadomo, Andrzejki to muzyka, tańce i wróżby. Samorząd uczniowski Gimnazjum nr 2 przygotował dla kolegów i koleżanek dyskotekę szkolną, a Klub Młodego Europejczyka wiele andrzejkowych niespodzianek. Każdy uczeń mógł dowiedzieć się, jaka go czeka przyszłość, z kim zwiąże się na całe życie lub poznać imię ukochanej bądź ukochanego. Każdy został również obdarowany wróżbą z magicznego koszyka czarodziejek. Połączyliśmy przyjemne z pożytecznym. Każdy, kto chciał wziąć udział w dyskotece, musiał przynieść tabliczkę czekolady. Słodycze niespodzianki zostały przekazane do Domu Pomocy Społecznej. Zawsze wtedy, gdy jeden człowiek do drugiego zwraca się życzliwie, jest Boże Narodzenie. Te słowa Matki Teresy z Kalkuty przyświecały wolontariuszom z Gimnazjum nr 2, którzy dnia 18 grudnia odwiedzili mieszkańców Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Farnej, niosąc dobrą nowinę o narodzeniu Mesjasza. Były wiersze bożonarodzeniowe, życzenia oraz drobne upominki, a w tle kolędy grane przez młodzież na flażoletach. Jednym słowem, wiele wzajemnej życzliwości. Tego dnia z pewnością dla seniorów było Boże Narodzenie. A teraz wiadomości sportowe. W dniu 5 grudnia drużyna chłopców naszej szkoły rozegrała pierwszy turniej w ramach Śremskiej Szkolnej Ligi Piłki Koszykowej. Nasi chłopacy rozegrali dwa mecze i oba wygrali. Pokonali drużynę Gimnazjum nr 1 16-11 oraz drużynę z Gimnazjum w Nochowie 4-19.
W dniu 8 grudnia drużyna dziewcząt naszego gimnazjum wzięła udział w pierwszym turnieju w ramach Śremskiej Szkolnej Ligi Piłki Siatkowej. Nasze dziewczyny rozegrały 4 mecze i zakończyły turniej z kompletem 4 zwycięstw bez straty seta. Pokonały swoje rywalki z Książa, Mchów, z Brudzewa i Nochowa.
Grudzień to czas wyjątkowy, czas, w którym przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia i składamy sobie życzenia. Także w gimnazjum nr 2 był to magiczny okres. W tym roku szkolnym postanowiliśmy wspólnie pokolędować. 20 grudnia późnym popołudniem wzięliśmy udział w spotkaniu świątecznym z kolędą na święta. W sali gimnastycznej Bazar panował niesamowity nastrój świątecznej atmosfery. W programie wieczoru znalazły się m.in. jasełka przygotowane przez Teatr Nauczycielskiego Pokoju, kolędy śpiewane przez zespół wokalny prowadzony przez pana Macieja Paterczyka. Tym wokalnym występom przepięknie akompaniował zespół flażoletowy. Najważniejszym punktem programu było spotkanie z prawdziwymi świętymi Mikołajami, którzy przybyli do nas saniami pełnymi upominków. Przedstawiciele klas musieli udowodnić Mikołajowi, że zasługują na prezenty, śpiewając kolędy. Wszyscy doskonale się bawili i poczuli ducha świąt.
W ostatnim dniu szkoły przed świętami Bożego Narodzenia odbyły się wigilie klasowe. Jak co roku spotkaliśmy się w gronie naszych kolegów, koleżanek i wychowawców. Zgodnie z tradycją czytaliśmy Pismo Święte, dzieliliśmy się opłatkiem, składaliśmy sobie życzenia i śpiewaliśmy kolędy. Nie zabrakło także wspólnych rozmów oraz śmiechu. Ofiarowaliśmy sobie wiele fajnych, a czasami zaskakujących upominków. Najważniejsze jednak było to, że byliśmy razem. Na zakończenie naszych świątecznych spotkań przemaszerowaliśmy wszyscy na śremski rynek, zapraszając mieszkańców miasta do śpiewania kolęd. Do wspólnego kolędowania przyłączyli się m.in. pan wiceburmistrz Bartosz Żeleźny oraz kierownik pionu edukacji pani Barbara Jabłońska. Życzenia świąteczno-noworoczne pana dyrektora Bogusława Banachowicza zakończyły to niecodzienne spotkanie.
I to już koniec spotkania z Państwem. Zapraszamy do oglądania kolejnych programów Śremskiej Dwójki.
Do widzenia!
Cześć!